Siemano, to znowu ja i nie wiem, dlaczego mam na sobie pelerynkę. Bez kitu. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Mam dla was do Minecrafta <laughs> takie coś tutaj. Yy, przejście tajne, które wykorzystuje taki oto mechanizm. O, bardzo fajny, prawda? Yy, no, może kiedyś zrobię poradnik, jak to zrobić. Ale to jeżeli będzie dużo łapek pod tym filmem, bo nie, nie sądzę, żeby było. Dobra, a więc zaprezentuję to wam, jak to działa. Yy, wykorzystujemy do tego dźwignię. Dobrze, tutaj mamy miejsce na dźwignię. Bardzo fajne. I stawiam sobie dźwignię i odpalamy ją. I to nam otwiera tamto, prawda? I gdy na teraz nas, nas ktoś goni, to musimy szybko zapieprzyć po prostu przed siebie i stanąć na tą płytkę. Bo ponieważ ta płytka spycha dźwignię do lawy, dzięki czemu ten ktoś, kto nas goni, póki nie będzie miał dźwigni, to nie będzie mógł sobie tego otworzyć. A więc dobra, patrzymy. Uwaga, biegniemy. No, i elegancko. No i głównie o to w tym chodzi. I mówię jeszcze raz, jeżeli chcecie poradnik, jak to zrobić, to to musi być co najmniej, ja mówię co najmniej już, dziesięć łapek, bo już naprawdę to nie jest dużo, a no. A jeżeli nie, to po prostu nie dawajcie łapek, albo dajcie w dół, <laughs> jak to woli. Dobra, to elo, do zobaczenia w następnym filmie, czy coś. Elo.